Dzień dobry, witam w imieniu zarządu i pracowników Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej Spółka z o.o. w Pińczowie. Na wstępie pragnę podziękować burmistrzowi miasta i gminy Pińczów, panu Włodzimierzowi Badorakowi za nominację do GaszynChallenge. Podejmujemy wyzwanie i działamy dla pięciomiesięcznej Zosi, która cierpi na rzadką i ciężką chorobę rdzeniowy zanik mięśni SMA. Mamy nadzieję, że wspólnie uda nam się zgromadzić kwotę, która pomoże Zosi wygrać z chorobą. Przystępujemy do wykonania zadania. Gotowi? Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do wykonania zadania nominujemy Spółdzielnię Mieszkaniową w Pińczowie oraz Pocztę Polską Pińczów. Dziękuję.